Didn't even get to cross.
Cześć, witajcie moi kochani widzowie, z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Słuchajcie, na początek sprzedajemy itemki, które nie będą nam do niczego potrzebne, więc strzelamy wszystko. Dobra, minus 12, a w ogóle fajny epik, widzieliście ten, który przed chwilą sprzedałem? Minus 12, ale takiej dyskietki jeszcze chyba nigdy nie miałem. Także coś unikatowego w niej było. Okej, słuchajcie, teraz stwierdzam, że mam za dużo intuicji i za mało kondycji, więc chciałbym tej kondycji <clears throat> troszeczkę sobie wrzucić. No to jest 319, to całkiem w porządku. No dobra, być może teraz się uda, na tym się uda. Oby, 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 oby. No trochę tam się udało, ale niezbyt wiele. Zyskaliśmy na tym, no mało, bardzo mało. Słuchajcie, może tutaj... A, nie mamy już. Słuchajcie, wszystkie oponki wydałem na wspomagacze, jak sami widzicie. Nie zrobiłem dzisiaj chyba jednego paska i przeminęło mnie kilka, słuchajcie, odcinek od walek ligowych, walk, przepraszam. Niestety byłem tak zaorany w dzień, że no nie zrobiłem wszystkiego, masakra, po prostu masakra dzisiaj. Mimo że mam neta, słuchajcie, w komie, to po prostu nie miałem czasu. Tu szkoła, tu coś tam, tu coś tam. No i wyszło tak, że niestety nie zrobiłem wszystkiego. Musicie mi wybaczyć. Ja sam sobie muszę wybaczyć, więc wybaczam sobie. Tak. Tak, wybaczyłem już sobie, także już nie czuję się źle z tym. I lecimy, słuchajcie, z atakami. Kaczypiórek. Ulala. Miałem ponad 2000 lepszy, więcej statystyk od niego, a przegrałem. No nieźle, nieźle. No ale cóż, zdarza się, przecież atakuje bez rzutek, niestety. Dobra, tutaj plus 1000, politur. Przyjacielu, znaczy plus 10 tysięcy, przepraszam. Widzę, że ktoś tutaj zbija. Dobra, słuchajcie, nie, jeszcze nie nakładamy, ponieważ jeszcze zostały nam zwykłe pojedyneczki. A tutaj kogo już można zaatakować? Karmazynka na przykład. Karmazynek, witaj przyjacielu, ino ja cię zaatakować chciał i cię zaatakował. Powiem tak, jeśli chodzi... Trzecia, 33, słuchajcie, pozycja w rankingu jest już dla mnie. Kaczypiórek. No teraz go pokonaliśmy, spoko. Słuchajcie, atakujemy Kaczypiórka i atakujemy go jeszcze raz, słuchajcie. Wkrótce będzie 50 tysięcy punktów sławy, słuchajcie. Wbijamy kolejne levele, no a spójrzcie, ja teraz za każdym razem wygrywam, nie? Już jestem na której pozycji? Powiedz, że top 30 jest, powiedz, że jest top 30.
Nie ma jeszcze top 30. Fuck. Pinglarz, no Pinglarz 130 statystyk, proszę cię. Ile to jest ode mnie? Dobra, zaatakujmy sobie tego ziomeczka. No i słuchajcie, zbliżamy się. Tak czy inaczej, jesteśmy na 31 pozycji w rankingu. Słuchajcie, jeszcze trochę i będzie top 30. Na Shakesie mam top 20 na serwerze, top 19, słuchajcie, tutaj mam top 20 za chwilę, top 30. No super, słuchajcie, super. Są postępy, widać, słuchajcie, od poprzednich serii z Shakesa i z Hero, że te postępy zostały przeze mnie zrobione. Także odrobiłem lekcję, można by powiedzieć, i troszeczkę uczyłem się na błędach. W lidze też jestem 29, spoko. No i też staty, tak. Staty, słuchajcie, odgrywają naprawdę największą rolę tutaj w całej tej grze, więc to jest najważniejsze, a mam je dobre, więc jest się czym pochwalić. Dobra, zaczynajmy, bo mamy do rozdania jeszcze 4 miliony kasy, więc ja bym sobie tutaj rozdał, a już otwierać też nie mogę. Spoko. A oponek brak niestety. Rozdajemy, słuchajcie, po jednej statystyce wszędzie, jak zwykle zresztą. To jest moja taka taktyka, ponieważ wszystkiego trzeba mieć po trochu. Oczywiście siły trzeba jak najmniej, więc mam jak najmniej. Siły się po prostu nie trenuje, może tak zacznę, o. Dobra. No i jest spoko. I jest w porządku, słuchajcie. No i możemy zaczynać zadanka nadzwyczajne. Ale muszę najpierw pozdejmować wszystkie swoje itemsy. Także już to robię. Hops, hops, hops. Dobra. I zaatakujmy sobie wszystko pod wodą. Chyba teraz na to pora przyszła. Więc atakujemy. Jedyneczka. Bęk, siadło. Pięknie. Pięknie i dosadnie. I lecimy dalej. Urzędnik z 6 stopnia. Bęcki. Bęcki szybkie, słuchajcie, wielorybnik, Bęcki, jolo, poszli dalej, lecimy. No i rekin hippies, dobra, też dostał w piernicz. Na szczęście, słuchajcie, się udaje, dopóki się udaje jest super, bo jak się przestanie udawać, to już nie będzie zbyt dobrze. Poczekajcie, lekka popita, wasze zdrówko, moi drodzy widzowie. Za przyszłe 100 tysięcy widzów. No i lecimy dalej. Dozorca śluzy. Wszystko pięknie, słuchajcie, dopóki się udaje, to jest spoko. Gorzej jak się przestanie udawać, wtedy będziemy mieli Lipsona i to poważnego. No ale na razie jest git. 91 HP, spoko. No i czy uda się? Nie udało się, ale. Ja pierdzielę. Nie.
No nie mów mi, że dziś Nawet mi nie mów. Nawet mi tego nie mów, przyjacielu. Nie mów mi tego, proszę cię. Wiecie co, zrobimy tak, za chwilę wracam, kupię sobie 30 oponek ze dwóch. Ej, zajęło to mniej więcej 10 sekund, więc teoretycznie niepotrzebnie wyłączałem nagrywanie, no ale dobra. Lecimy dalej, słuchajcie, sprzedajemy, już zakupiłem wszystko to, co trzeba. Niestety, jeśli chodzi o itemki, to też tak średnio bym powiedział się z trafianiem. No i tak najbardziej szkoda mi tego, słuchajcie, tego, no tego, że nie ma młotka, nie? Ja bym naprawdę chciał w końcu trafić ten młocior, niech on mi się trafi w końcu. Po prostu niech mi się trafi i będzie wszystko w ponią. Dobra, muszę niestety robić tak. Żal ściska, no ale cóż. Nic nie poradzę na to. I tutaj pasior, to pasior też leci hen daleko. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, z kolejnym zamkiem nadzwyczajnym muszę jak najszybciej dopaść ten pas, bo jak mi się on nie trafi, to będę musiał tak, słuchajcie, robić za każdym razem i <clears throat> nie zawsze mam szansę na wygraną. Jak będę marnował jeszcze oponki na to, to już będę wściekły, nie? Po prostu będę wściekły, także wolałbym tego jednak mimo wszystko nie robić. Fara Yesterday też dostała w Trymbolix i lecimy dalej. Menedżer studia. Też pięknie siadło. Dobra, super, lecimy dalej, lecimy dalej. Siódemeczka, operator kamery jest 15 HP, jaki ty jesteś fart, Taksol. Taksol, ty to masz farta. No ma się tego farta. Czasem trzeba mieć, nie? Dobra, zadzierający nosa młody aktor w trymbol i jest. Siadło pięknie, pięknie. Wszystko zamierzone, wyliczone i tak dalej. No dobra, 870 to jest gadżet, a broń ma 1647. Właściwie resztę możemy sprzedać. Nie liczymy, że nawet się coś tutaj w ogóle lepszego trafi od tego, co mamy, bo mamy zarąbiste itemki. 1647 i tu jest 1647. Tutaj daje... No to jest lepsze. Bo tu jest... To mi nie daje intuicji, znaczy to mi daje intuicję, a intuicja nie jest mi teraz tak bardzo potrzebna. 864, 870. No i jasne, jeszcze tyle intuicji. No zarąbiście. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Lecimy z kolejnymi zamkami nadzwyczajnymi, czyli nic, nie z tego świata i... Czekajcie, czy ja wszystko zdjąłem? Chyba tak, tak, dobra.
Prawie 282 level, słuchajcie, no to jeszcze troszeczkę mam, brakuje tutaj 130 tysięcy, postaram się to już jutro, nie no, na jutro już na luzie wbiję. Także powolutku się, słuchajcie, rozwija postać, też robię, słuchajcie, bohaterskie czyny, tu już mam 45% wykonanych. Ciężko będzie, słuchajcie, zrobić je wszystkie, nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, nie? Bo co dzień, znaczy co jakiś czas jeszcze wchodzą nowe, a żeby wydać, czy odświeżyć, załóżmy, ofertę 100 razy w jeden dzień, w sumie to mam zrobione akurat, ale tam te inne misje, słuchajcie, to będzie po prostu trudne. No ale zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Stopniowo będę robił je oczywiście wszystkie powolutku. No i może w pewnym momencie się coś uda. Dobra. Dziesiąteczka, słuchajcie, i jest, siadło. Dobra, wygraliśmy. Cała, słuchajcie, całe te zadanko nadzwyczajne było bez używania żadnych tam pilocików, w których nie mam, <laughs> żadnych różnych dziwnych rzeczy nie było potrzeba. Dobra. Hopsa, sprzedajemy. Hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup. Wiecie co? Ja bym sobie coś odświeżył. Na przykład to bym sobie odświeżył. Nie no, bo to mi troszeczkę... No dobra, dobra, już jest lepiej. No ale dobra, mogło być więcej kondycji. Spróbujmy jeszcze raz odświeżyć, żeby ten secik wyglądał troszeczkę lepiej. No na pewno siła i intuicja. Nie, dobra, za dużo siły. Trochę więcej kondycji, proszę. No już jest lepiej. Okej, już jest lepiej, jestem w stanie to wybaczyć. A tu jest zrąbanie, więc odświeżamy ten hełmik. I już jest lepiej, ale chciałbym, żeby było jeszcze lepiej i... No jest, o! Jest lepiej. Jest lepiej, słuchajcie, jest lepiej. Załóżmy sobie ten secik, zobaczę tylko, jak stoję ze statystykami. No, gicior, gicior, nie? Już jest całkiem spoksik. Tak wiecie, trzymam poziom, nie? Trzymam poziom tej intuicji, no faktycznie mogłoby być troszeczkę mniej. No ale już zdobyliśmy też sporo życia, słuchajcie, a to jest naprawdę ważne. Kondycja się, słuchajcie, naprawdę liczy. No dobra. I co? Tutaj mamy wszystko porobione i został nam, spokojnie, jedno zadanko nadzwyczajne, słuchajcie. Co tam szlifują? I jolo, i pojechali, słuchajcie. Pojechali, nadajemy na jednej fali, widać ich z oddali, zaraz taksi im przywali i wszystkich ich rozwali, yo, motherfucker. Dobra, taki troszeczkę, wiecie, taksi raper ostry i tak dalej, nie? Dobra, o, piąteczka, tu będzie już kłopociksy, ale nie, udało się.
Na szczęście się udało. I lecimy dalej. Wygrałem to. 1 HP, burciu taksi, ty farcie walony. Dobra, jeszcze łyczek herbatki. Wasze zdrówko. I lecimy dalej, słuchajcie. O, grubasek nas tutaj rozdupił, patrzę. Aj, niedobrze. Dobra, może być to i tak z tym wygram na pewno. A niestety kolejne dwie oponki. No ale zdobyliśmy tam jedną chociaż, nie. Ta jedna nam się teoretycznie zwróciła, ale i tak, słuchajcie, potrzebuję po prostu... Potrzebuję jak najszybciej jakiś po prostu młotek, nie? Bo inaczej to będzie po prostu przyps i lipa. Dobra, tryb specjalny, słuchajcie, zakończony. Dobra, nakładamy swoje itemki, wracamy, słuchajcie, do naszego wyglądu podstawowego. Pięknie, tak, tak chcę wyglądać, pięknie. Dobra, no już jest na pewno lepiej. Na pewno jest lepiej ze statystykami. I z tego możemy się cieszyć, być dumni. I jesteśmy, przynajmniej ja. Dobra. 102, spoko. Wszystko możemy opchnąć. Dobra, no i resztę oczywiście inwestujemy w siebie, słuchajcie. Inwestycja w siebie to jest wskazana teraz. No i na resztę mi nie starczy. Cóż, moi kochani widzowie, słuchajcie, za chwilę przejdziemy do czytania wiadomości, ponieważ dziś wiadomości czytamy jak najbardziej, słuchajcie, jak najbardziej. Tylko może zaatakuję jeszcze raz na ręce kogoś. I niech to będzie... Kaczy biurek. A co tam? A, już nie mogę, za dużo razy. To zaatakujmy, słuchajcie, jeszcze raz pinglarza, nie? Nie, nie pinglarza, tylko tego, właśnie tego ziomeczka. I no teraz easy win, dobra, git. 107 na dodatek jeszcze dla mnie. Dobra, to lecimy, słuchajcie, z czytaniem, odpalę sobie tylko misję i lecimy. W ogóle jak stoję, czekajcie, jeszcze turniej tygodniowy tylko obadam. 88. Nie jest najgorzej. Dobra, Ragnarok, siema taksi, kiedy odcinki z Hero Zero? Zapraszam cię na harmonogram, przyjacielu, jest na kanale. Siema, jak tam ty? Dobrze, przyjacielu, dzięki. Bartek, siemanko, witam. Taksi, to ty naprawdę? Tak, Kacpero, to ja. Jestem twoim fanem, Jeremiasz. No, miło mi to słyszeć, pozdrawiamy. Pozdrawiamy Kaczorka. Jestem twoim wielkim faniem, weźcie do drużyny, wiem, że mam słaby poziom, ale please, uwielbiam was. Niestety, słuchajcie, no wymagania muszą być, nie? Wybacz, przyjacielu, pozdrawiam. Daj baterię, daję tylko znajomym, przyjacielu. Eko, kiedy odcinek? Harmonogram, przyjacielu. Siema taksi, Hatsume 64, siemka, witam. Ocenisz moje staty, bo nie wiem, czy mam dobre jak na mój level. Niestety statów nie oceniam. Słuchajcie, 15 wiadomości, jeśli chodzi na jeden odcineczek, to by było na tyle.
No i cóż, widzimy się już wkrótce, słuchajcie, zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejne odcineczki TaksiZRT. Salut!